Zastanawialiście się kiedyś, jak zwykły pistolet do kleju na gorąco może odmienić wasze codzienne życie? W tym filmie pokażę wam moje ulubione triki z użyciem pistoletu do kleju, które zaoszczędzą wasz czas, pieniądze, a nawet rozwiążą problemy, o których istnieniu mogliście nie wiedzieć. Przygotujcie swoje pistolety do kleju i zanurzmy się w świecie tych niesamowitych pomysłów i sztuczek. Masz dość zniszczeń delikatnych powierzchni przez szczypce? Nałóż klej na gorąco na wewnętrzną żebrowaną powierzchnię narzędzia. Poczekaj, aż całkowicie wyschnie. Miękkie podkładki ochronią każdy materiał przed uszkodzeniem. Wypełnij plastikową nakrętkę klejem na gorąco po brzegi. Umieść mały magnes na środku. Poczekaj, aż całkowicie wyschnie. Stylowy magnes na notatki i przypomnienia ozdobi Twoją lodówkę. Masz za krótki wkład do pistoletu? Weź ołówek i owiń go taśmą, aż osiągnie grubość standardowego wkładu. Włóż ten ołówek do tyłu pistoletu. Teraz będzie popychał krótki wkład do przodu, pozwalając wykorzystać klej do ostatniej kropli. Zepsuty pistolet do kleju? Zróbmy tymczasowe zastępstwo. Weź pustą aluminiową puszkę, usuń górę i dół. Zwiń metal w stożek, umieść nakrętkę na wąskim końcu. Zrób nacięcia na szerokiej części stożka. Przymocuj konstrukcję do lutownicy za pomocą spinacza biurowego i drutu. Włóż wkład kleju do stożka. Stopiony klej będzie wychodził przez otwór w stożku. Nałóż kropki kleju na gorąco na gumową rękawiczkę, równomiernie rozmieszczając je na powierzchni dłoni. Poczekaj na całkowite stwardnienie. Głaszcz swojego futrzaka tą rękawiczką, skutecznie zbierze zrzuconą sierść i zapewni przyjemny masaż. Weź plastikową nakrętkę i przymocuj do niej spinacz biurowy. Użyj jej jako podstawki pod pistolet do kleju, aby utrzymać porządek w miejscu pracy. Jeśli nie masz pod ręką taśmy izolacyjnej, nałóż klej na gorąco na uszkodzoną część kabla. Ta domowa izolacja skutecznie ochroni przewody przed zwarciem i przedłuży żywotność kabla.
Masz dość przesuwającego się dywanu? Odwróć go i nałóż paski kleju na gorąco na całą powierzchnię. Po całkowitym wyschnięciu dywan nie będzie się już ślizgał po podłodze. Zakryj odpływ folią aluminiową lub plastikową. Wlej klej na gorąco i włóż na wierzch pierścień dla wygody. Po całkowitym stwardnieniu będziesz mieć solidny korek idealnie pasujący do Twojego odpływu. Weź metalową nakrętkę od butelki, umieść w niej pasującą śrubę. Wypełnij klejem na gorąco do krawędzi nakrętki. Po stwardnieniu masz nowy uchwyt mocujący. Mocny i niezawodny zamiennik oryginalnej części. Nałóż kroplę kleju na gorąco na każdą zapałkę tuż pod główką. Poczekaj, aż stwardnieje. Gdy potrzebujesz małej kropli kleju, po prostu zapał zapałkę, płomień stopi klej. Idealne rozwiązanie do drobnych napraw. Weź zwykłą strzykawkę, usuń tłok. Wypełnij strzykawkę klejem na gorąco i włóż metalową część śrubokręta. Po stwardnieniu kleju będziesz mieć nową wygodną rączkę śrubokręta. Nie masz pistoletu do kleju? Przytrzymaj wkład nad płomieniem zapalniczki, trzymając go nad miejscem klejenia. Stopiona kropla kleju spadnie dokładnie tam, gdzie trzeba. Oto więcej sposobów na wsuwanie krótkiego wkładu kleju. Wysyp brokat na papier, wyciśnij klej na gorąco w kształcie koła, posyp więcej brokatu.
Zrób dwie dziurki i guzik jest gotowy. Martwisz się inwigilacją przez kamerkę internetową? Lekko wygnij spinacz biurowy i nałóż klej, jak pokazano w filmie. Przymocuj spinacz nad kamerą laptopa. Matowa powierzchnia stwardniałego kleju skutecznie zasłoni obiektyw. Szklanka niestabilna na stole? Nałóż kilka kropel kleju na gorąco na spód. Po stwardnieniu otrzymasz niezawodne antypoślizgowe nóżki. Śliskie kapcie? Nałóż kilka pasków kleju na gorąco na podeszwę. Po stwardnieniu kleju Twoje domowe obuwie stanie się bezpieczne i antypoślizgowe. Klej na gorąco przyczepił się do stołu? Nałóż trochę W D czterdzieści, poczekaj kilka sekund, a klej łatwo zejdzie z powierzchni. Możesz użyć tej samej metody do rozdzielenia części sklejonych klejem na gorąco. Masz dość głośnego trzaskania szufladą? Nałóż klej na gorąco na wewnętrzne krawędzie. Po stwardnieniu otrzymasz miękkie amortyzatory, a szuflada będzie się zamykać cicho i płynnie. Końcówka sznurówki się strzępi? Nałóż klej na gorąco na końcówkę i uformuj schludną końcówkę. Po stwardnieniu sznurówka będzie łatwo przechodzić przez oczka. Uformuj dużą kroplę kleju na gorąco na papierze. Po stwardnieniu pomaluj ją lakierem do paznokci. Umieść kroplę na ekranie telefonu. Postaw obok buteleczkę z lakierem. Realistyczny żart, który na pewno wywoła panikę u Twojego znajomego. Zużyta gumka w ołówku? Nałóż klej na gorąco na końcówkę ołówka. Po stwardnieniu otrzymasz świetny zamiennik gumki, który łatwo radzi sobie z wymazywaniem linii ołówka.
Nasmaruj szyjkę butelki wazeliną, ostrożnie nałóż klej na gorąco dookoła, potem w środku. Po stwardnieniu będziesz mieć korek idealnie dopasowany do kształtu szyjki butelki. Wypełnij nakrętkę klejem na gorąco, włóż pięć do sześciu patyczków ostrymi końcami do środka. Po stwardnieniu rozsuń patyczki. Wygodny masażer jest gotowy, aby pomóc rozluźnić napięcie i zrelaksować się. Usuń dno puszki. Zrób dziurkę na środku. Włóż bambusowy patyk ostrym końcem i zabezpiecz klejem na gorąco. Zabawny spinner jest gotowy i będzie bawił Twojego kota przez wiele godzin.